Dzień dobry, Leonku. Witamy w kolejnym dniu, tak? Witam Was w kolejnym vlogu. Leonek posiedział u mnie nie za długo, wiadomo jak to Leonek, co za dużo to niezdrowo. Przyszedł, popukał mi w drzwi, wpuściłam go, posiedział koło łóżka i poszedł. Doceniam też, że przyszedł w ogóle, też jest to bardzo dla mnie <laughs> miłe. Słuchajcie, siedzę sobie w moim pokoju, w którym dorastałam, moje całe takie czasy nastoletnie spędzałam. I słuchajcie, robiłam sobie makijaż w tym miejscu, gdzie zawsze siadam koło lustra i robię makijaż. I zobaczyłam tutaj pod tym lustrem napisany przeze mnie cytat wiele, wiele lat temu, zanim jeszcze wyjechałam do Warszawy, miałam, nie wiem, z 16 lat, jak to pisałam. Napisałam to kredką do oczu i to jest jedyna część ściany, która była niezamazana, bo ten pokój kiedyś był żółty, teraz ma kolory takie szare, ale ta część ściany poprosiłam, żeby była niezmieniona, żebym miała wspomnienia z tym związane. Już wiele z Was to widziało. To ja napisałam kredką do oczu. The future belongs to those who believe in their dreams. Czyli przyszłość należy do tych, którzy wierzą w swoje marzenia. I tutaj później jeszcze dopisałam Remember why you started, czyli pamiętaj, dlaczego zaczęłaś. No i myślę, że jest to bardzo takie fajna, fajna pamiątka, do której kiedyś, mam nadzieję, będę wracać z dziećmi, będę im pokazywać, <laughs> dlaczego to tutaj jest. Jak mama się motywowała przed tą zmianą życiową, przed wyjechaniem, postawieniem na inny kraj przez jakąś część życia. A tutaj to nie ja, to mój brat domalował to, bo stwierdził, że skoro ja mogłam malować kredką po ścianie, to on też może. Więc powiedziałam, no dobra, no to tutaj narysuj to, co chcesz. No i narysował. A tutaj, jak byłam nastolatką, napisałam imiona moich dzieci w przyszłości. Laura i Leon. Jeszcze nie wiedząc, że będę miała kota Leona. A teraz moja przyjaciółka z Warszawy ma synka Leosia, więc chyba to imię już będzie inne. Ale Laura, jak widać, zawsze mi się podobała. Wspomnienia. Kto z Was pamięta ten pokój? Trochę się zmieniło. Moja mama tutaj doniosła takie tam małe kwiatki, w ogóle nie zagracające pokoju. Jedyny taki kwiatek malutki, tutaj następny, tam trzeci. No nie, w ogóle nie widać ich. <laughs> Dzień dobry, Leonku. Witamy z powrotem.
Już to Leonek obchód zrobił.
Już stał pod oknem, już miauczał, że chce wejść.
Wszystko dobrze, pod ochroną, nikogo nie ma, kotków, piesków nie ma.
Cześć, Mila. Jak się masz dzisiaj, Mila?
Chodź tam.
Dobrze? Chyba coś jadłaś. Ale chcę, żeby ci opadało tutaj trochę na twarz, nie? Tak ładniej jest.
Tak, tak. I tak chyba nie zbite, tylko tak lekko, co? A trochę wyżej chyba.
Zobaczę. Tak?
No, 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 no.
O, to ładne.
O, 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 o.
O, ładne to.
Tylko właśnie ta fiutka na górze, żeby była.
To. Jaka? Przestań.
O, Icia przyszła. Jak tam było?
Tak, powiem Ci, średnio to wygląda.
Jak? Dobrze? No.
Ja to zrobię ładnie.
O, tak jakoś tutaj coś.
To Ty trzymaj, a ja to zepnę. Tak?
Ale ja bym chciała tak.
Bo masz za krótkie włosy, to ciężko tak upiąć, no.
Tyle. Mam za krótkie?
Musisz to trzymać mocno, żeby się to nie ten...
No.
No, spięłam.
No.
Czujesz?
No.
Dobrze, ładnie.
Zobaczymy.
Ładnie, no.
Autoryzacja.
Sobie wyjmiesz tak trochę te włosy, ale z tyłu ładnie wygląda.
A to takie może być?
To ładnie wygląda, to takie fikuśne kukuryku.
Muszę zobaczyć w lusterku. Co, Rosiu? Dziękuję.
Zrobiłam sobie dopiero śniadanie. Już jest, no późno, już prawie 12. Jajka na twardo, sól, pieprz i majonez. Klasyk, ale kocham. Kocham takie śniadanie. Kocham jajka na twardo z majonezem. Ja tam sobie zrobiłam biuro do pracy. Już pracuję, a Mira została ze mną w domu. Leży pod stołem. Jesteśmy same w domu. I mam tutaj towarzyszkę, koleżankę. Zawsze leży obok, tak jak Bary. Będziemy siedzieć same w domu, wiesz? We dwójkę. Tylko zjem śniadanie i zabieram się za pracę. Nie ma nikogo w domu teraz, więc jest taka cisza. Bo ogólnie w tym tygodniu nie mam wolnego jeszcze. Urlop zaczynam dopiero w połowie sierpnia. No ale ja już sam pobyt tutaj trochę też traktuję jak urlop, bo mnie to bardzo wycisza, wiecie, te wszystkie kwiaty, spokój. Potrzeba by było tego, szczerze. Też sam fakt, że wiecie, ja jestem non-stop razem z Tamasem w jednym domu. Ja kocham Tamasa na maksa, ale czasami człowiek potrzebuje też takiej chwili dla siebie do bycia samemu ze sobą. Jesteśmy z Tamasem w dalszym cały czas w kontakcie, piszemy do siebie. Z rana też były już wiadomości, ale no takie po prostu bycie trochę samej, po prostu, żeby pomyśleć sobie o tym, czego się chce, o czymś, co się czuje. Wiecie, takie po prostu skupienie się na sobie przez chwilkę, tylko na swoich potrzebach i na samej sobie. Naprawdę potrzebowałam tego. Jutro wzięłam sobie poranek wolny, więc jutro będę pracowała tylko połowę dnia, od 14 do 18, a do 14 mam wolne, bo mam imieniny. <laughs> 29 lipca są imieniny Marty. U nas w rodzinie bardzo się obchodzi imieniny. Jest to tak obchodzone jak urodziny, więc moja przyjaciółka poprosiła mnie o spotkanie właśnie w ten dzień. Powiedziała, że spotkajmy się właśnie na moje imieniny, więc umówiłyśmy się już na zakupy. Ale nie, cieszę się serio, że idziemy na zakupy, bo potrzebuję spodnie z New Yorkera, więc będę polowała na jakieś spodnie. Także tak, nie mogę się doczekać, a tymczasem jem śniadanie I do pracy. I sobie zaraz zrobię też kawę, ale najpierw śniadanie, potem kawa i lecimy z tym dniem. Widzimy się już wiele godzin później. Słuchajcie, jest godzina już 18:30, więc dopiero skończyłam pracę. Dzisiaj miałam bardzo dużo, więc kompletnie nawet nie udawało mi się mieć przerw, żeby cokolwiek nagrać, nawet mówionego do Was. No ale poniedziałki takie są czasami intensywne, więc uporałam się z tym. Już mam wolne. Jutro mam od 14, więc już czuję teraz mini wolne. Nie muszę wstawać za wcześnie rano, także idę teraz na dół. Coś muszę zjeść, bo dzisiaj cały dzień znowu podjadałam jakieś ciastka, nie ciastka babci, a trzeba coś zjeść normalnego. Leon, a czy ty nie masz drapaka?
Jak tam?
Dobrze.
Już po pracy?
Właśnie skończyłam. A to ty taka na biało dzisiaj.
A trzeba było sukienkę przewietrzyć z szafy. Takie lato jest.
Mhm. Widzę, że wy obydwie na biało.
No. Bo my jak ja i Mila.
Tak.
No, ja się upodabniam do Mili.
Świtezianki białe.
Od razu mi się przypomina, żadnego psa w tym domu nie będzie. Całe dzieciństwo. Jak tylko wyjechałam, Mila, Mila. Idę zjeść obiad w końcu.
Prawda? Ojejku, ale ty głodna musisz być.
No.
Dawaj tyłek.
<laughs> Przestań. Ciasteczka babci jadłam.
Daj spokój.
Zdjęcie na biało. No taka jest słaba jakość, ale widać. Poczekaj.
A co tam się grzeje? Rosół?
Ja po obiedzie, a mama w trakcie obiadu.
Którą mam wziąć? A mogłabyś mi powiedzieć? Chyba ten kociołek. <laughs> No zobaczcie.
Kociołek. <laughs> No creme brulee. No zobaczmy.
Creme brulee. Dobry.
Dobre?
Mhm.
Już dawno nie jadłam tego kremu brulee.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Podjechałyśmy właśnie do mojej mamy pod pracę, żeby zrobiła rozliczenie, bo moja mama jest na urlopie, ale wiecie, ma tej pracownicę, więc mama tutaj ogarnia swoje sprawy. Tak ułożyłam Was tutaj z przodu w samochodzie i ledwo stoicie, ale stoicie, więc trochę będę z dystansu do Was mówić, ale to jest jedyna opcja, żebyście jakoś stali. I zaraz podejdziemy z mamą i damy jedzenie kotkom.
Tutaj, tam gdzie zawsze moja mama tutaj przyjeżdża dzień w dzień, sobota, niedziela, codziennie. Nie tylko ona przynosi jedzenie, ale ona zapoczątkowała ten ruch tutaj osiedlowy i tutaj różni ludzie zaczęli przynosić jedzonko. Tak za dnia to tych kotów w ogóle nikt nie widzi, one tutaj przychodzą sobie rano, wieczorem coś tam zjeść. Jest ich kilka. Były też malutkie kotki, kiedy moja mama je znalazła, więc dlatego też zaczęła dawać jedzenie, żeby one po prostu miały jakiekolwiek pożywienie. No i tak się przyjęło, że moja mama już od wielu miesięcy tutaj przyjeżdża i tym kotkom zostawia jedzenie, także zaraz podejdziemy <clears throat> i zostawimy jedzenie. Ale słuchajcie, dzisiaj tak strasznie wieje w Kołobrzegu, jest tak potworny wiatr, że ten namiot u nas w ogrodzie, to on tak dzisiaj tam latał. Po całości ogrodu, z jednej do drugiej strony. I teraz stoję tutaj na mamę, czekam i widzę, ludzie idą, po prostu trzymają kaptury, bo wszystko spada. Okropnie wieje. Nie wiem, co to się dzieje. Za mną tam z tyłu Mila siedzi, nie widać jej. Mila zawsze jeździ z moją mamą do kotków wieczorami. W ogóle wszędzie Mila jeździ. Mila to jest, wiecie, jak no, członek rodziny. A wy jesteście w ogóle oparci o Katarzynki. Bo tak czekałam tutaj na moją mamę i mówię, dobra, to się do was odezwę. I szukałam, co tu użyć, żebyście mogli o coś być oparci. No i jedyne, co znalazłam, to Katarzynki. A tutaj zobaczcie, jakie piękne motyle są w Kołobrzegu przez okres wakacyjny, zawieszone tutaj tuż nad stolikami restauracji nad ulicą. Bardzo ładne są i zawsze wieczorem są oświetlone, więc naprawdę pięknie to wygląda. I to jest tak wzdłuż całej tej ulicy. A tutaj kto tak sobie ładnie śpi? Mila? Halo? No Mila mnie ignoruje, ewidentnie. A tutaj wspomniane Katarzynki. To mi się tak kojarzy z vlogmasem. Tutaj postawimy. No i już.
Już.
Biedronka, ach Biedronka. Znacie taki wiersz? Codziennie niskie ceny. Idziemy sprawdzić te niskie ceny. 30 lat niskich cen.
Ruszyła wielka wyprzedaż artykułów spożywczych, kosmetyków i detergentów. Już od 24 lipca w Biedronce znajdziesz swoje ulubione produkty w niewiarygodnie niskich cenach.
Wprowadź kod artykułu lub odszukaj właściwy artykuł.
Wszystko fajnie, praca skończona, ale przede mną jeszcze tournée po edycji na YouTube. Muszę zedytować dwa filmy, jeden z Tamasem o naszej historii Poznania, a drugi, tak, jeszcze jeden, więc jeszcze no, odpoczynku nie mam, ale poniedziałek jest od tego, żeby trochę bardziej pocisnąć, początek tygodnia, także teraz siądę, poedytuję i chyba będę kontynuować vlogowanie jutro, bo dzisiaj to już raczej będzie na spokojnie w domu i po prostu edycja, a potem może po prostu coś sobie obejrzę na Netflixie w końcu, bo potrzebuję już też trochę odpocząć, jakby, wiecie, moją głowę wyłączyć od edycji reklam, edycji YouTube'a, po prostu, wiecie, wyłączyć się i coś sobie obejrzeć tak dla rozrywki, także no teraz sobie jeszcze popracuję, ale godzinka, dwie i już relaks. Do później, bądź do jutra. Dzień dobry, w kolejnym dniu. Zapomniałam się przywitać. Jest 9:10, musimy wyjechać o 9:20, bo na 9:30 widzę się z moją przyjaciółką na zakupy i no wiadomo, na kawę, herbatę, babuti, wszystko to, co my robimy zazwyczaj. Także tak, Mila, chodź tutaj. Mila dopiero wstała. Ja schodzę, myślę, że tu wszyscy są gotowi, a tutaj wszyscy w łóżku. Tak, dzień dobry. Mhm. A dobrze spałaś?
Pani jej przeszkadzała.
A, tak chrapałaś.
Pani jej przeszkadzała.
Pani przeszkadzała?
Cały czas ją dotykałam.
Cały czas dotykała? I nie pospałaś?
Tylko troszeczkę.
Ale, no karygodne. Masaż pleców o poranku.
Może ktoś poradzi, gdzie można kupić porządną tą temperówkę.
Gdzie można kupić porządną temperówkę? Czy ktoś wie, w jakim sklepie? W Rossmannie, w jakichś innych?
Ale porządną, nie taką byle jaką.
Porządną, nie taką byle jaką.
Żeby już nie lecieć.
No Mila, już koniec, już wyjeżdżamy, wiesz?
Już koniec.
Już jedziemy. Jedziesz z nami, Mila? No to przecież zawsze trzeba, tak?
Oczywiście. Co to za pytanie?
<laughs> Zawsze jechać.
Co to za pytanie?
Oparła się, wygodnie plecki oparte.
Tak, ta pozycja jej pasuje.
Tak.
Zobacz, kupiłam mleko sojowe waniliowe, więc będziemy robić kawkę waniliową.
Mhm.
Kupiłam w Pepco taki piękny kubek marmurowy.
Leonek ma identyczną miseczkę. <laughs> Naprawdę, tak.
Tak?
Aż się zdziwisz.
Piękny ten kolor, mi się bardzo podobał.
Tak jak kamień.
W Pepco, nie wiem za ile, 15 zł chyba.
To, aha, nie wiem.
I kupiłam w Pepco taką bluzeczkę. Bo mi się spodobał kolor.
Ładny kolor, tak. A czemu MK?
Kolor.
Ty S-kę powinnaś mieć.
Bo chciałam taką luźną, bo ona się wydawała taka mała, ta MK. Taka luźna.
A pokaż, jaka ta jest.
No ta jest SK, a ta MK.
A no właśnie. To S-kę powinnaś wziąć.
No ona jest taka mała, ta MK.
Mm.
Nie, mi się podobała, bo ja lubię czasami takie po domu luźne nosić.
Ale lepiej ci w komentarzach. No dobra. Jak ci się podobało.
Jak ci się podobała, to już okej. No kredka taka brązowa, to nieważne, z Douglasa.
Z Douglasa?
A tu mam jakąś próbkę, to możesz wziąć sobie.
Douglas.
No.
Oj, nie da rady.
Bo to jest wszystko zalakowane, ale były przeceny takie letnie i akurat potrzebowałam brązowej.
Zalakowane. Mhm. Mhm.
A wszystkie kredki w Rossmannie to są teraz te nowe kredki, których tak, one są takie, nie jak normalna kredka, tylko są takie kremowe.
Mhm. Aha, wiem.
Wiesz, które? I ciężko się je też temperuje.
Niedobre. Tak.
A to jest normalna kredka.
Kredka.
Normalna brązowa kredka, bo ja tutaj na dole sobie robię kreskę delikatną, nie czarną, tylko właśnie brązową, żeby nie była za mocna.
Mhm. Mhm.
A ona jest właśnie fajna, brązowa i normalna kredka.
Mhm.
I wiesz, tak delikatnie sobie tylko robię tutaj linię, no.
Mhm.
Mam tutaj takie chrupki truflowe, moje ulubione, z Rossmanna. Dla mamy prezent mały. Torebeczka.
Ładne to.
Piękna, z tymi kamieniami. Z Reserved. Bo mama chciała taką torebkę jak ja mam, taką malutką. Bardzo ładna. 40 zł.
A to nie był Sinsay?
Nie, to było Reserved. W Sinsayu była czarna, a ta była w Reserved, ostatnia.
Aha.
I te kamienie mi się bardzo podobają, są takie ciekawe.
No, fajne. Mhm.
Ładna do tych takich twoich jasnych sukienek.
Mhm.
Jak coś, to mam paragon, to możesz zwrócić, ale no, nie znalazłam mniejszej niż ta.
Tak.
No. Tylko to nie wiem, czy tak dynda, nie?
Mhm. I coś się stało.
Tutaj mam kolejne mleko waniliowe, sojowe. Musiałam dwa sprawdzić.
Mhm.
Mają dobry skład. Obydwa. W New Yorkerze w końcu znalazłam moje spodnie w New Yorkerze, bo cały czas nie było tych, które ja lubię. Te są granatowe w paski podłużne.
Mhm. Mhm.
I chyba jeszcze sobie dokupię.
No jasne.
Najmniejszy wzięłam rozmiar 32, czyli XXS.
Co ty mówisz?
XS były na mnie za duże.
One są tak wygodne i takie są cudne w dotyku. Kocham te spodnie. Mam ich już wiele i cały czas staram się kupować nowe.
No. Kieszonki ma.
One są takie...
Czyli masz jedne takie, a jedne w paski.
Jedne są czarne, a drugie granatowe w paski.
Ale też prawie czarne ci powiem, tak jak granat.
Tak, o.
Prawie czarne to jest.
95 zł jedne, to wzięłam dwie i chyba jeszcze dwie dokupię, naprawdę, bo to warto, bo znowu mi wycofają, a teraz są.
Mhm. Mhm. Nie będzie.
To jest moja sukienka na wieczór, na imieniny.
Ładna.
Bardzo ładna, co? Ten kolor jest długa, tu ma pasek.
No. Mierzyłaś? O kurde.
Mierzyłam. Jest piękna. XS z Sinsaya. Nawet nagrałam, jak wyglądam w tym.
O ja cię, fajne.
Więc dzisiaj na wieczór sobie...
Mogę ci wyprasować.
Ja sobie też mogę wyprasować.
Ale ja ci wyprasuję.
Skoro nalegasz, jak cię to uszczęśliwi.
Ale zobacz to jak fajnie.
No kupiłam szampon do włosów Neboa. Te są super. I on ma efekt tafli wody, czyli masz wygładzone włosy, nie takie napuszone. Widziałam tam na górze odżywka jest z tej firmy. Nie wiem, kto to kupił.
Marysia.
Marysia. No więc to. Kocham ten kolor.
Sinsay.
Po prostu ten odcień błękitu, ja się w nim tak dobrze czuję.
Mhm.
Kocham. Mam taką jedną Sinsaya w tym samym kolorze i uwielbiam.
Mhm.
Ale patrz, Sinsay ma takie małe te rzeczy, że to jest M-ka.
Tak.
No.
Mhm. Tak, bo ty emki tam kupujesz.
Zwykła koszulka, ale ten kolor taki baby blue.
Mhm. Trochę z szarością.
Tak. Piękny jest ten odcień.
Mhm.
No i ostatnia to taka krótka. I też ten kolor mi się spodobał. Taki też nieoczywisty. Taki trochę niebieski, trochę szary.
20 zł ta szara.
No, tak.
Tanio. 20 zł.
No wydałam dziś około 400 zł na to wszystkie rzeczy, no ale spodnie były 200 zł z tego, więc tyle chyba. I dostałam prezent na imieniny.
A,
Dostałam zestaw do Aperola. Drink Aperol, ale bezalkoholowy. Wszystko jest bezalkoholowe, więc o. I dostałam takie jakąś, nie wiem co to jest, radosne grzybki. <laughs> No jak Paulina mi kupi, to kupi.
ale fajne.
<laughs> Radosne grzybki, nie grzybki, radosne grzybki.
Mhm, bardzo ładne.
Bardzo fajne. Zastanawiam się nad tą twoją torebką, czy ci się ma przyda, czy nie.
Muszę się ubrać w nią, wiesz?
Bo ogólnie mi się bardzo podoba jej kolor i styl, tylko denerwuje mnie ten dyndający, nie, to jest ładne, tylko ten drugi dyndający.
To nie? Mhm.
Godzina 14 już za moment, a ja zaczynam dzisiaj pracę od 14 i stwierdziłam, że zrobię sobie kawę w nowym kubku. No tak mi się on podoba, naprawdę, te złote elementy z tym Z tym całym wzorem. I on jest właśnie taki szeroki, że wejdzie mi dużo, dużo kawy do tego, więc no spróbuję, zobaczymy. Ja co prawda robię sobie kawę bezkofeinową, ale ja po prostu lubię smak kawy. Lubię sobie usiąść do pracy z kubkiem kawy, siedzieć, pracować, popijać kawę. No po prostu już się tak przyzwyczaiłam, że albo jest to matcha, albo jest to kawa. Także zróbmy. I też chciałam przetestować to mleko, które kupiłam. Ja generalnie nie lubiłam kupować mleka smakowego, ponieważ zawsze jest tam dużo cukru. Ja staram się tam, gdzie nie muszę, to tego cukru nie dodawać. Ale powiem Wam szczerze, że byłam w Rossmannie, czytałam tutaj składy różnych rodzajów mleka sojowego i waniliowego i to ma fajny skład i to także. I to było na przecenie za 6 zł, to było za 12, więc wzięłam jedno i drugie do testów. I tego cukru nie ma aż tak dużo dodanego. I to jest cukier trzcinowy z tego, co widziałam. Także spróbuję sobie najpierw to i zobaczymy. Też moja babcia lubi kawę waniliową z syropem waniliowym, więc stwierdziłam, że zamiast, wiecie, syropów po prostu użyję takiego mleka. Dzisiaj wieczorem przyjedzie babcia na moje imieniny, więc akurat jak znalazł, będę miała dla niej do testu nowe mleko. Zanim jej dam, chciałabym sama to przetestować. Widzimy się już chwilę później, skończyłam pracę, przebrałam się i czekam teraz na moją babcię, która przyjeżdża dzisiaj do nas za jakieś 10 minut, żeby celebrować moje imieniny. Tak jak mówiłam, u nas celebruje się i urodziny, i imieniny, więc posiedzimy razem, wypijemy kawę, ciasto, wiecie, tak na spokojnie. Także taki będzie mój wieczór. Powiem Wam taką sytuację, którą miałam, wracając do domu z moją przyjaciółką. Prawie miałyśmy wypadek. Dosłownie dzieliły nas centymetry od drugiego auta, które nam wyjechało dosłownie pod koła, kiedy byłyśmy na rondzie. To nie była nasza wina, to była wina tej pani, która po prostu jak patrzyła się tylko na wprost, nie na boki i zamiast się zatrzymać przed rondem, spojrzeć, że my jesteśmy na rondzie, to ona po prostu jechała, jechała i my jedziemy sobie na rondzie, chcemy już zaraz wyjeżdżać z ronda, a pani tuż przed nami po prostu sobie wyjeżdża na pełnej prędkości. Moja przyjaciółka po hamulcach, ta pani też, wiecie, troszeczkę później, z opóźnieniem też po hamulcach. To, że się nie stuknęłyśmy, to też jest jakby dlatego, że ona też zaczęła hamować. Gdzieś tak się zatrzymała w takiej pozycji, że tam nie doszło do stłuczki. Ja nie wiem, jak blisko to było, ale wyglądało turbo blisko i naprawdę całe szczęście nie doszło do żadnej stłuczki, ale my po prostu, wiecie, pasy nas na maksa przytrzymały, bo moja przyjaciółka, wiecie, po hamulcach, Obydwie poleciałyśmy do przodu. W szoku w ogóle coś się wydarzyło. Dobrze, że moja przyjaciółka tak szybko zareagowała, wcisnęła ten hamulec. Dobry miała refleks. No mamy dzisiaj i pecha, i szczęście. No, na szczęście się nic nie stało, ale było ultra blisko, więc no, taki był dzisiaj nasz powrót do domu. No, także dobra, idę teraz na dół. Muszę przygotować coś tam na stole jeszcze. Ostatnie rzeczy wyjąć. No i czekam na babcię, na mojego gościa. Dajcie znać, czy obchodzicie imieniny u Was w rodzinie, czy nie, bo wiem, że wiele moich znajomych nie obchodzi w ogóle. Co ciekawe, na Węgrzech też dzisiaj obchodzi Marta. Oni mają praktycznie te same imiona, powielające się wielokrotnie u nich w kalendarzu w imieniny i oni też obchodzą bardzo mocno imieniny. Także od rana pierwszą osobą, która składała mi życzenia, była właśnie mama chrzestna Tamasa, oni też mają u siebie dzisiaj imieniny Marty, bo Marta to jest imię i węgierskie, i polskie, więc właśnie muszę złożyć życzenia jednej osobie z Tamasa rodziny, bo ona też ma na imię Marta. Teraz sobie przypomniałam. Ale zadowolona. Szczęśliwa będziesz śpiewać, tak? No pięknie śpiewasz.
Ale jaką masz ładną sukienkę.
Jezu, jaką... No. Pokaż się.
Jaka ładna, zobacz. Taka dziewczęca.
No, taka jakbym szła do armii.
Nie.
Babcia, zobacz, kto ona ciebie tam woła.
No już, już.
A ty jaką masz sukienkę znowuż? Teraz możesz swoją nową torebkę przetestować. Czy pasuje?
Dobrze.
A Mila nie chciała jeść, bo była smutna, że ciebie nie ma.
Nie chciała. O.
Ona powiedziała, że nie może jeść w takim stresie.
My będziemy zaraz wszyscy jedli, to i Mila zje.
Musi pani wrócić najpierw. No to będzie impreza.
Witam, witam. Tu, o. Ja pierdzielę. Kto to ma to zjeść? No wy. Ślinka leci. Po drodze listy z ZUS-u. O, witamy. Witamy.
No Marysiu, wołaj Marysia.
Cześć.
Solenizantkę.
Witamy.
Zapraszamy!
Nie, bo jest na dobre chyba. Cześć. Cześć.
Dzień dobry.
I Marysieńka, tak?
Dobry.
Żebyś była zdrowa.
No to najważniejsze.
Pani Beatko, pani telewizor wyłączy.
Proszę.
To wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności i co sobie życzysz?
Dziękuję. Dziękuję.
No.
Dziękuję bardzo.
Meet me here at this time tomorrow.
Jeszcze dla wszystkiego.
There's something you need.
Dziękuję, Marysia.
Flakonu.
Same kwiaty.
Ale poczekajcie jeszcze, bo jeszcze jest jedna przesyłka.
To są urodziny czy imieniny?
Marysia, poczekaj.
Jedno i drugie.
Nie patrz, nie patrz, tam patrz, drugą.
Przesyłka.
Od kogoś ważnego jeszcze.
No nie mówcie, że Tamas coś wysłał znowu. No nie, no Tamas.
Prosto z Londynu.
Tamas.
O rany! Prosto z Londynu od Tamasa.
O kur...
Matko Boska. Nie no, nie mogę.
Proszę. Filmować, zafilmować.
Dziękuję, Tamas.
Tu jest Tamasek.
Dziękuję, Tamas. Wow, jakie ładne.
No.
Cześć.
Różowe.
Co tam?
Yeah, I realized I'm in love.
No, hej, zdrówko.
A. Aha, no to ze wszystkimi, tak?
Jeszcze tutaj. Ze wszystkimi, tak jest. 100 lat. Wszystkiego najlepszego.
Dun, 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 dun. So now we're here. I'm anxious and it shows, but I need to speak my mind. 'Cause through all these years, I wanted you to know what's hiding deep inside. Ooh, the world seems so hollow. Ooh.